Siema, z tej strony ja, Archont i dzisiaj? Nie, dzisiaj nie będziemy my zabijać bossa. Ja już nagrałem odcinek, tylko po prostu był za długi i YouTube nie mógł go wczytać. Ale tego misia właśnie uwolnimy. O no, tam na górze jest klucz. Bo się zastanawiałem, co jest na tej górze, przecież nic tam nie ma. No, a jednak. A jednak jest klucz do tego miśka. No to już szybko bierzemy klucz i miśka idziemy uwolnić. Taka szybka gierka. I git. To lecimy jeszcze raz. Już pokazuję, że ma jednego miśka, więc będzie gdzieś tu na tej mapie pustynnej chodził. I gdzie były kolejne? Mi się wydaje... Tak! Pewnie te na górze jest to, bo jak był ten odcinek, gdzie na tej wieży właśnie byliśmy, no to tam się dziwiłem, że tylko monetka? Coś więcej powinno być. Tam był taki stołek i pewnie na tym stołku właśnie jest ten misiek. Spadłem, ale nic się nie stało. Dobra. Nic się nie stało. W ogóle niedługo już wbijemy aż 30 subskrypcji. Więc, no, fajnie. Będzie oczywiście jakiś specjal na tą liczbę. I znowu spadłem. I na tym stołku powinien właśnie być kluczyk, bo tam dziwnie ten stołek wyglądał, jakby się dało wskoczyć czy coś. Ja się zastanawiałem, a to był właśnie do kluczyka. I powiem, że chyba właśnie na tym świecie, uwaga, na tym świecie bossa nie pokonamy.
<laughs> Powiem wam jedno. Ja się z nim 2 godziny męczyłem i nawet jednego HP mu nie zadałem. Bo go trzeba takimi słupami, które się strąca, zabić. Ale no, to jest no, trudne. Bardzo. Kurde, ja się męczyłem 2 godziny i nie mogłem wciąż go zabić. I były 5, ale robiłem takie godkliki, nie godkliki, tylko coś takiego, że normalnie nie mogłem latać i to nie jest żaden fake, że można latać, tylko trzeba się jakby od jego futra odbić, bo on ma coś takiego, że nie da się go dotknąć normalnie, tylko tymi młotami trzeba go załatwić, które spadają właśnie z góry. A ja po prostu tu tymi młotami nie trafiam, bo one są po kolei. I gdyby było tak, że po prostu jest pole i wtedy jak wejdzie na to pole, to od razu się aktywuje, a to jest właśnie trudniejsze, że trzeba aktywować jeszcze to i to ci czas właśnie marnuje. Ja więc no, można zmarnować. Ja znowu spadłem i to czas marnuje, bo powinno być tak. Albo po prostu, że tych przełączników będzie po prostu, żeby było na całej mapie. Na całej mapie. Nie na całej, tylko zamiast tych trzech, no z 10. Albo samo to się robiło. O, właśnie jesteśmy tutaj i jest ten stół, który był taki dziwny. No i się wyjaśniło. I tam ja już wiem, dlaczego jest ta płetwa z krokodylami, bo tam też jest do uwolnienia właśnie misio jeden. W ogóle to jest... Tu jest trochę słabo, bo można... B. Co zalekamy? Dobra, to odchodzimy. Już możemy kontynuować to. I pewnie trzeba...
Tylko jak ten klucz teraz zdobyć? Ja w sumie wiem, jak sam klucz zdobyć, ale nie wiem, jak się wydostać później z niego. Znaczy, nie o to chodzi, jak przeżyć. Bo właśnie teraz krokodyle próbują mnie atakować. Gonią, gonią, gonią mnie. O, zdobyłem klucz, zdobyłem klucz. I nawet w krokodyla nie walnąłem. Więc koks. To lecimy. Jeszcze uwolnimy jednego miśka i wtedy już mi się wydaje, że będziemy mieć nowy świat. Idziemy właśnie do tajemnych zgliszczy tej piaskowej tajemnej wioski, która była w odcinku. Serdecznie polecam tam, bo odcinek był nie jakoś specjalnie długi, ale też fajny. Mogę wam też polecić kanał mojego dobrego ziomka i też trochę montażystę. O co chodzi z tym, że trochę montażystę? Że pół na pół ja jestem jego montażystą i on po prostu wysyłamy sobie filmy, których albo nie chcemy sobie montować, albo nam jest trudno montować. I tak to robimy. Wbijajcie na jego kanał, nazywa się Albojski. Jedynym minusem jest tego kanału, że ma długie filmy, ale niedawno się to zmieniło i ma fenomenalne gry. Ma Minecrafta. A ten klucz jest na głowę tego potężnego miśka. Teraz będzie 2, 3 i tak dalej. Tam 4. Tutaj to 2 to najwcześniej zginąłem, bo nie wiedziałem. Jak jest takie cienie, jak są takie cienie, o, to wtedy znaczy, że w nich będą wychodzić te pustynne miśki. Ja dostałem wolnego. A jeszcze tych, jeszcze tych. Jeszcze te typy mi zostały, a nie. Dobra, wspinam się i kluczyk. Mało brakowało, mało brakowało. To trzeba na to ucho i git. I bum!
I bum. Otwieram. I jest git. No właśnie. To jest chyba ten nowy świat. Bo ten sklep z królikami to jest taka gra. Jakby, więc idziemy tutaj. No i jest wystrzelnia. Teleportuje nas gdzieś. Gdzie my jesteśmy teraz? Gdzieś do kuchni chyba. To są klocki Lego! Wiem, że to na pewno jest boss, bo tam było coś takiego na monetki. Ej! Tu jest ten karłauch. Ale on szybki! Ale szybki! Co on robi? Ale szybki! Możecie mnie pytać porady do właśnie tej gry, czyli Super Bear Adventure, czyli w przetłumaczeniu to Super Przygody Miśka. Dlatego gra nazywa się Przygody Miśka. A dlaczego Alboy nazwał swoją serię Przygody z Fordigo, a nie jakby Wyprawa z Fordigo czy coś? On po prostu ode mnie zgapił. Po prostu sobie zgapiamy od siebie film, jak ktoś ma fajny content, to nie obejdzie się bez zgapienia, bez tego kontentu zgapienia. Coś takiego. Co? Tutaj ja doceniam twórców tej gry, bo są bardzo pomysłowi, tworzenie nowych bossów i tak, ale to piaskowe miśki na półce? Ja myślałem, że można zrobić coś więcej, na przykład dać tym miśkom nowy odcień, taki szary, że to są kurz, który no wychodzi z tego. Ale może były jakieś trudności? Świat na razie mi się podoba, bo to jest taki nietypowy świat. Ale podoba mi się to, że bardzo szybko się pieniążki tutaj zbiera.
Mi się wydaje, że tutaj będzie, że bossem będzie kot. Myszy! Tutaj! Tutaj się postarali, bo jest nowa mechanika skoku. Tutaj no, chyba wcześniej nie było. Ale one silne są. Ale one są silne. Ale one były silne. Bo one tak, znaczy nie były silne, tylko one tak skakały. Skakały i po prostu tym skokiem tak przewyższały. I dlatego nie można było ich dobić. Ale jak tu już mamy... No i wam pokażę jeszcze, bo ja myślałem, że to targowisko to jest no sklep. Sklep. Czy coś. A to, patrzcie, jest. Ej, ale fajne! Właśnie to jest gra wideo, w której gra, jakby gra w grze, że i zmienia się gdzieś, jakoś gdzieś co tydzień zmienia się ta gra. Więc można. I tutaj jeszcze jest jakaś reklama ciuchów właśnie z tej gry. Zobaczyłem, że albo ja największe wyświetlenia robią, no największe, on ma mniej wyświetleń, dużo mniej niż ja, ale największe robią filmiki ze Swordigo, więc na stówę będziecie mogli spodziewać się właśnie na moim kanale. Tu jest lodowy świat. I teraz szukam jakiegoś nowego świata, bo na razie mamy jeden świat już odblokowany i kolejne odcinki będą tylko z tego się pojawiały. No może jeszcze jakby, jak się wezmę w garść i no zabiję tego bossa, to wtedy się odcinek pojawi. No to nara!